Bardzo proszę o, o swoje świadectwo pana Stanisława Szańca, który współorganizował, współpracował z Anatolem Kaszczukiem, szczególnie przy wieczernikach maryjnych i dla kapłanów, i dla osób świeckich, według programów i wskazówek księdza Gobiego. Serdecznie zapraszam.
Pochwalony jest Chrystus. Mi bardzo trudno mówić, bo nigdy nie mam zwyczaju mówić takie audytorium. Będę starał się mówić wolno, aby było yy, czytelnie. Bardzo dużo tych rzeczy, które chciałbym powiedzieć, powiedział Tymek i mama. Także będę musiał maksymalnie się skrócić. I, i spisałem sobie te niektóre myśli, chciałbym je przekazać. W sierpniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, to był stan wojenny, w czasie jubileuszu sześćsetlecia obrazu Matki Bożej na Łysej Górze, trafiłem po przerwanych studiach, to było związane z zamachem na Jana Pawła, różne się decyzje podejmowało i już o tych swoich sprawach nie chciałbym mówić, ale w każdym razie to miało bardzo wielki wpływ na moje decyzje, że studia przerwałem. Chciałem służyć Matce Bożej. Okoliczności to także trafiłem, trafiłem na Radomską, do Centrali Kapłańskiego Ruchu Maryjnego. Moderatorem był ksiądz Henryk Kamiński, Chrystusowiec. Dziękuję Bożej Opatrzności, bo to był jeden z tych największych skarbów, jakie mi Pan Bóg dał na mojej drodze. Ksiądz Henryk Kamiński, pan Anatol Kaszczuk, ksiądz Piskorek, może go znacie z Dolinki Miłosierdzia, gdzieś jeździ do Częstochowy. Ojciec Cyprian, postacie, które ja byłem młodym chłopakiem, no to wiem tylko tyle, że jeśli młody człowiek, który ma ideały, nie spotka jakiegoś człowieka takiego wierzącego, to on się nie rozwinie, on skiśnie. Nie rozwinie się jego człowieczeństwo. Dlatego myślę, że dzisiaj tym największym dramatem młodzieży jest to, że nie mają na swojej drodze takich postaci jak pan Anatol. To wiemy, jak wiele mu zawdzięczamy w naszej drodze do, do, do Boga.
Moje pierwsze spotkanie z panem Anatolem wywarł na mnie olbrzymie pozytywne wrażenie. Nigdy, ja sobie to przeczy-, tak przeczytam, żeby było, nie chciałbym, żeby żadna myśl mi nie uciekła. Nigdy wcześniej nie spotkałem człowieka, który był w tak żywy i przekonujący sposób, a zarazem prosty, mówił o Matce Bożej, zwłaszcza o jej orędziu fatimskim. Mówię od, od siebie. Pana Anatola cechowała wprost dziecięca wiara w to, co mówiła Matka, Matka Boża. On nie miał żadnych zawahań, czy to jest od niej. Był całkowicie otwarty na jej orędzia. To ja właśnie przez niego dowiedziałem się o Gietrzwałdzie. Nigdy wcześniej o tym nie słyszałem. I to innych. Później jak była Fati, Akita, to też pan Anatol tutaj był tym pierwszym apostołem tych orędzi Matki Bożej z Japonii. Także ta jego żywa wiara i miłość do Matki Bożej, taka naprawdę prosta, dziecięca, ufna, no po prostu to, to tutaj nie było żadnego oszustwa. To było, to było tak naturalne dla niego i to było tak, no, proste i takie naprawdę przekonujące i piękne. Także myślę, że tym swoim przykładem tej swojej prostoty, no a jednocześnie był niezmiernie sympatyczny, taki, że umiał pięknie żartować i, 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 i myślę, że to jego świadectwo bycia, jak się zachowywał, chyba było też takim, takim największym magnesem, który przyciągał ludzi. Chciałbym się skoncentrować na pierwszej sobocie, bo wiele razy później z panem Anatolem jeździłem, no to zawsze były takie dla mnie rekolekcje w drodze, często przyjeżdżałem do Szymanowa i to, co pamiętam, wielokrotnie, wielokrotnie słyszałem od niego, jak oczekuje i pierwszej soboty, a konkretnie to nazywał zawsze przywilejem tego czasu piętnastu minut rozważania z Matką Bożą na temat tajemnic Różańca. I to był chyba dla niego najważniejszy czas w każdym miesiącu. To piętnaście minut rozważania razem z Matką Bożą o tajemnicy. I myślę, że, że te największe światła, jak ma postępować, co ma realizować, to chyba w tych piętnastu minutach tej pierwszej soboty yy, się dokonywało. I myślę, że, że to był chyba taki jego takie centralne, centralne yy, W każdym miesiącu najważniejsze wydarzenie. I, i chronił tego czasu zawsze, żeby miał, mieć go naprawdę indywidualnie dla siebie z Matką Bożą. I tego mnie też uczył. To jest bardzo trudne, aby wygospodarować w ciszy, w samotności, bez roz, jakichś roztargnień ten czas, aby w tych piętnastu minutach rozważać z Matką Bożą o jej życiu, aby otwierać się na te światła, które ona dawała mu zawsze. Bo to, co mówiła pani, y, y, pani Maria, y, pani Halina, nie, że on naprawdę on pragnął spełnić wolę Bożą. I, tego, i wtedy jak się dowiedział o tym orędziu, znowu Piccarreta, to też dzięki niemu do Polski weszła. Tak rzeczywiście jego najcenniejszą, to, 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 tym wskaźnikiem, takim wektorem, nie, najważniejszą sprawą to było spełnienie woli Bożej, czyli autentyczna, no czysta świętość, tak można powiedzieć. Tego nas po prostu uczył. O, o, oczywiście o jego zasługach, yy, o jego zasługach dla Kościoła w Polsce to naprawdę będzie można wiele napisać. Następna sprawa, sprawa Medjugorje, echo Fatimy, przedłużenie Fatimy. To, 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 to są też naprawdę rzeczy olbrzymie i też on był na to wszystko otwarty. Także uczył nas tego, a zarazem yy, naprawdę yy, miał żywą miłość do Jezusa Eucharystycznego. Pamiętam takie zdarzenie, jak wracaliśmy z Fatimy, zatrzymaliśmy się w drodze w kaplicy na Ridibak. No był taki kapłan, który troszeczkę się nieładnie zachowywał i bardzo tak nie udzielił, nie, nie pozwolił, żeby chcieliśmy przyjąć komunię nakręczącą. Nie udzielił panu to, pan Anatol Klęczek nie udzielił mu. Także walczył do końca, do końca walczył o to, o to uszanowanie Najświętszego Sakramentu. Wiedział, że Fatima jest kluczem do tej rzeczywistości, która ma przyjść, tej próby dla Kościoła. I my dzisiaj tę próbę mamy. To, co w kapłańskim ruchu maryjnym, tak samo Matka Boża, ruch kapłański ruch maryjny to jest nic innego jak tylko, tylko Fatima w realizacji pełnej. I jestem o tym przekonany. To jest niedawno wróciłem z Medjugorje. Tam przyjmują Komunię Świętą na rękę, jeśli ktoś przyjmuje, ale spożywa z ręki. Tylko w Polsce ludzie sami sobie udzielają Komunii Świętej. Drugą ręką. Jakim prawem? Anioł w Fatimie, nim było spotkanie z Matką Bożą, uczył dzieci przez modlitwy eucharystyczne. Boże mój, wierzę w Ciebie, uwielbiam i tak dalej. I później Trójca Przenajświętsza. I Pan Anatol doskonale to czuł.
I myślę, że w Polsce dzisiaj, rozmawiałem z tym księdzem na Medjugorje, z ojcem Juro, oni mają problemy z powołaniami. Ja jestem przekonany o tym, dlatego od osiemdziesiątego trzeciego roku, kiedy był problem, problem, czy udzielać Komunii Świętej na stojąco, ostatni dekret, jaki podpisał ksiądz kardynał prymas Wyszyński, to był, czy można przyjąć Komunię Świętej na stojąco. Wtedy nikomu do głowy nie przyszło, żeby rękę wyciągać. I jestem o tym przekonany, że dopóty, to jest moje osobiste tutaj yy, przekonanie, ale myślę, że ze szkoły pana Anatola, bo to dzięki niemu, od niego też się uczyłem tej czci Najświętszego Sakramentu, że jeśli u nas w Polsce nie wrócimy do autentycznego uszanowania sakrum, do Komunii Świętej naklęcząco, z godnością, tak jak Matka Boża uczyła, a może anioł Fatima, dokładnie, nie będzie powołań. Młody człowiek z zasady jest radykalny i jeśli nie będzie poczucia sakrum, nie pójdzie za tym. Ja akurat byłem świadkiem tam teraz w Medjugorje, taki Niemiec, młody człowiek, przyjął komunię od Polaka, od księdza i schował do kieszeni. Później spo-, udał, że spoży, spożył, okazało się, że nie spożył, wy-, wyniósł. To są straszne, to jest straszna odpowiedzialność za to. I poszedłem, dwa dni później przyszedł, znowu poszedłem, powiedzi-, powiedziałem w zakrystii, że jest ten człowiek. Przypilnowali Franciszkanie, ale wiem tylko tyle. Naprawdę nie będzie w Polsce powołań, kiedy wy, kapłani, to jesteście, my mamy obowiązek się za was modlić. Obowiązek. Nie staniecie na wysokości zadania i nie będziecie się o to spierać. Jestem o tym przekonany. Nie będzie powołań, dopóki nie będzie czci Najświętszego Sakramentu. Jestem o tym naprawdę przekonany. Tego pilnują Franciszkanie w Medjugorje i w Chorwacji. Księża. Dlatego też taki mój apel o to, żeby do tego kiedyś Polska to z tego słynęła, z tej pobożności. Nie możemy z tego skarbu wyrwać, a to niestety idzie potwornie. Taką prośbę mam, żebyśmy zrobili wszystko i co nasi kapłani, aby wrócić, prosić o odrodzenia, odrodzenie maryjnego ruchu kapłańskiego w Polsce. Bo tam nas, to jest olbrzymia skarbnica, jak posłużyć dla Boga, a zwłaszcza jak chronić duchowieństwo przed desakralizacją, przed brakiem odwagi.
do ochrony Pana Jezusa Eucharystycznego. Przepraszam za moje emocje może, ale wiem, że to jest naprawdę ważne. Dzisiaj jesteśmy na strasznej próbie w, w Polsce. Strasznej próbie. Myślę, że dzisiaj tak generalnie jak się przyglądam, to Kościół stoi na Medjugorje. To są ci ludzie, którzy tam jadą, podejmują ten program Matki Bożej, różaniec, post, to co jest, to życie sakramentalne i oni właśnie się angażują, te procesy różańcowe, wczuwania, Jerycha, to wszystko co jest i, i myślę, że, że nad tym trzeba się bardzo zastanowić i, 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 i po prostu do tego wrócić. Także Bóg zapłać serdecznie.